Witajcie! Dzisiaj będziemy robić ribę, czyli konfitury z pomidorków koktajlowych. Jak? Zapraszam! Pomidorki koktajlowe, takie ładne, nieduże. Najpierw myjemy wodą. Po umyciu wodą pomidorki nakłuwamy widelcem i wkładamy do garnka. Robimy kilka nakłuć z każdej strony. I wybieramy takie, które chcemy, żeby były. Znaczy jakiej wielkości chcemy, żeby były. Za duże będą mniej fajne. Czemu nakłuwamy to? Po to, żeby sok z nich się wydostał i żeby ugotowany cukier w nie wszedł. Możecie lepiej zobaczyć. Kolor nie ma znaczenia, jeżeli macie możliwość zdobyć pomidorki na przykład żółte, czy w różnych odcieniach czerwieni, brązu, czy jakkolwiek, czy kształtach, to fajniej. Nie ma znaczenia, na ile są dojrzałe. Znaczy byle nie zielone. Chociaż z zielonych też wyjdzie fajna konfitura. Najlepiej jak będziecie mieć płaski garnek, brytwanka, bo wtedy wkładamy tyle, ile owoców, ile się zmieści i jak zasypiemy cukrem, to szybciej cały proces będzie przebiegał i równomiernie. A jak mamy owoce jedne na drugich, to część będzie już gotowa, a część jeszcze nie. A szkoda tak sobie utrudniać sprawę, nie? Po nakłuciu pomidorków i po włożeniu ich do płaskiego rondla wsypuję teraz odpowiednią ilość cukru. Dajemy 1 do 1, czyli jak miałam tutaj 750 gram cukru, to tyle powinnam dać, przepraszam, 750 gram pomidorków, to tyle powinnam dać gram cukru. Ja dam tego trochę mniej. Teraz na to wlewamy tą samą miarką szklankę wody. Szklankę wody.
I stawiam na gazie. Teraz czekamy, aż to wszystko się rozpuści. W międzyczasie dodajemy kilka przypraw. Naszymi przyprawami są łyżeczka goździków, może być mielona, i kopiata łyżeczka cynamonu. To wszystko mieszamy i gotujemy na normalnym ogniu aż do wrzenia. Kiedy nasz garnek wygląda tak, dolewamy do niego soku z 3/4 cytryny i zostawiamy, aż cukier praktycznie nam wyparuje. Dużo się tutaj tego soku zrobiło, bo także pomidory oddały wodę. Teraz wszystko zaczyna nabierać ładnych kolorków. Możecie zobaczyć, że pomidorki zaczynają być takie lekko przezroczyste. Jeszcze trochę i będą gotowe. Teraz nasze pomidorki wyglądają tak. Ściągamy z gazu. I zaraz zobaczycie, jakie pięknie szklane wyszły. O, już zaczynamy widać. Już zaczynamy lepiej widać, kiedy opada piana. Okej. Są już gotowe. Teraz można wkładać do słoików. Słoiki mamy już wyparzone, więc nakładamy razem z sosem. Będą z tego fajne przystaweczki. Jak już wszystko gotowe, zakręcamy słoiki. Bierzemy słoiki gorące i obracamy do przestygnięcia.
Smacznego!